Jaka byłaby reakcja, gdyby osobie, dajmy na to wyznania mojżeszowego, szczepiono bez jej zgody, ba, przy jej aktywnym sprzeciwie i jej przedstawicieli ustawowych świńską zastawkę serca? Bądź gdyby wobec ortodoksyjnego katolika zastosowano terapię z użyciem komórek macierzystych? Podobnie kontrowersyjny jest fakt przetoczenia Sebastianowi Fryczowi dwóch jednostek krwi, wbrew jego przekonaniom religijnym, tym bardziej, że biegły w swojej opinii nie wykluczył możliwości zastosowania preparatów krwiopochodnych.
Nie sposób przychylić się do zarzutów pokrzywdzonego, który przekonywał, że nie wykonano jakichkolwiek czynności mających na celu ustalenie zarówno jego woli, jak i odstąpiono od procedur, które tą wolę by zastępowały. Proszę sądu, zgodnie z dyspozycją artykułu 34 punkt 7 ustawy o zawodach lekarza oraz lekarza dentysty, lekarz może wykonać zabieg operacyjny bez zgody przedstawiciela ustawowego pacjenta bądź zgody właściwego sądu opiekuńczego, gdy zwłoka spowodowana postępowaniem w sprawie uzyskania zgody groziłaby pacjentowi niebezpieczeństwem utraty życia, ciężkiego uszkodzenia ciała lub ciężkiego rozstroju zdrowia.